Hello, hello, hello. Co my tu mamy dzisiaj? Poniedziałkowy wieczór po pracy i dzierżymy lustereczko pod przecie kto jest taki przechuj na tym świecie? Chcemy zrobić z tym porządek, bo mi tu ujebaszyło śrubełkę jedną i nie mogę w to napierdzielać palnikiem. A to czwóreczka cienka, więc tak. Chciałem odkręcić, tu się okazało, że śrubka też stoi. Więc zrobiliśmy tak. Wyjeboszymy wszystko. Tu już rozwierciłem główkę. Pieprzone gwiazdki. I moi drodzy, tu są plastikowe, zatopione takie nity. Rozwierciłem sobie je. I będziemy potem na patencie to fajnie składać. Na razie bierę się za rozbiórkę, bo chcę to ładnie ogarnąć, wyczyścić. Prysnąć czarny podkład, żeby się nie memlało do tego badziewie. A tu potem i tak będzie jeszcze ewentualnie jakiś czarny kit albo coś poleci, żeby, no wiecie, żeby na 100% było, nie? I co, no bawimy się, bo trzeba ogarniać, bo no, lewa strona jeszcze nie złożona przez to, że tam pełno kabli pod spodem, które się tutaj łączą i w ogóle, więc będziemy składać dopiero lewą stronę, jak zrobimy lustereczko. Także piąteczka i lecimy dalej. Odświeżamy ten bałagan. A więc tak. Co tutaj zaszło? A zarżnięte to było. To zarżnięte, pogięte, rozwalone. Zatarte wszystko. Śruby urwane. Śruby no, urwałem tą sam. Co dalej? Tą też urwałem, niestety nie dał rady, więc już mam na to patent. Co dalej? Tą urwałem, już rozgwintowane, ale niestety pęknięte od grzania. Ale nie szkodzi, śruba wchodzi, to tylko trzyma plastik.
Jak poskładamy na 100% raczej będzie. Tu na tej śrubce na środku idzie cały mechanizm. Tak samo przy odkręcaniu śrubka urwana. No było strasznie zmasakrowane, skorodowane, ale jakoś żeśmy to ożywili. No i bierzemy się za składanko. A żeby to rozłożyć w ogóle, rozdzielić, to wykombinowałem sobie z dwóch takich jakby tulejek, podkładek. Złożyłem w środku. Jest na to miejsce, żeby to złożyć w tym miejscu. Ściskamy i obracamy i nam odpina trójząb Hadesu, który jest strasznie zmasakrowany. Nabiłem jedną tuleję w razie W, żeby trzymała. Będzie trzymać. Jest lekko pęknięte. No niestety jest tak zmasakrowana, wygięta. Będzie żyć, będzie żyć. Jakoś się to uda. Zobaczymy. Także co? Wszystko ogarnąłem na chwilę obecną. Dość późną nocą. Oczywiście elektronika. Musieli wrzucić przyjaciela, musieli. Ale to się wszystko zaraz będzie przerabiało. Na chwilę obecną zaczynamy składać. Poleci graficik raczej w tym miejscu, na tym przeskoku. To było tak masakrycznie normalnie skorodowane, że zarośnięte. Wyczyszczone, jebniemy w czarny kolor. Tylko w podkład kilka razy. Bodajże mam czarny chyba. Albo srebrny, jeden ciul. Nieważne jaki to będzie podkład. Ważne, żeby to zapaprać dość dobrze, bo nie będzie się potem paprało. Co dalej? Ta część tu skorodowała tak z tej strony. O, widać nawet, że urósł taki gruby, no bo aluminium też niestety się utlenia, więc ten skurwysynek taki urósł gruby, aż plastik pękł, gięło z drugiej strony i było odgięte w tej pozycji i niestety lała się woda i robiło jeszcze większy bałagan. Ogarniemy. To zlutuję, nawet nie będzie śladu widać. Jeszcze mam tam gdzieś przykitranego ABS-u plasticzku, także posklejamy, będzie jak nowe. Nikt nawet nie będzie widział, że coś kiedyś było robione. I na pewno mechanizm będzie działał. O kuźwa. Taka błahostka. Urwana jedna śrubka, mówię, naprawię. Tu taki rozpierdol. No nic, składamy to i zobaczymy, jak będzie.
No tak, moje bąbelki, po całym dniu i w ogóle po sprawdzianie tym z pracy, tylko strasznie ujebane, o, szefu przyszedł, lustereczko, powiedz przecie, działa, leżer, lustereczko działa, ładnie, i tak samo działa opcja składania i rozkładania. Haha. Także misja się powiodła, łapy brudne z pracy, budowlanka. No i co, dzisiaj będziemy składać wszystko dalej, czyścić, bo jest strasznie brudny. I będziemy jeszcze robić polerkę zderzaczkowi. 2000 papierek wyciągniemy i potem maszyna polerska i będzie się można przyglądać. No jest dobrze, no jest dobrze, powiem wam, cieszę się. No, taka jest u mnie średnia spalania, <laughs> jak jest śnieżyk. No bo całą wioskę trzeba bokiem opierdolić. Także nic, bierzemy się za robotę. Pozdro. No i tak wam powiem, moje robaczki, chuja będzie jeszcze z polerowania. <laughs> Stoi od niedzieli, cały czas w temperaturze 25-30 i jeszcze mamy lakier miękkawy. Nie jest w 100% <laughs> twardy, no ale co się dziwi, jak to jest wczesane 15 warstw, no nie? Więc <laughs> 15 albo 17 nawet, już nie pamiętam, czy już policzyłem te pierwsze, co żem spierdolił, no ale mniejsza to. Lakier jest piękny. No tu już zakurzone, kurwa. Lakier jest piękny, jest delikatny baranek, ale no przy tylu warstwach właśnie można zrobić ten efekt, że będzie naprawdę lustro. No ale co, no jeszcze nie mogę. Jeszcze dzisiaj się bawię tylko ręczem. Niestety polówka jeszcze będzie musiała spokojnie postać pewnie. Tak jak dotykam gdzieś tam, no spokojnie będzie jeszcze musiała <laughs> postać, kurwa, z 4-5 dni. A niestety muszę jej zrobić polerkę, bo mi wisiora zrobiło tutaj. A ten wisior miękki jeszcze. No bo musiałem nadlewać, nadlewać, nadlewać tego lakieru, żeby kurwa ten cały pierdolony... To już nie był baranek naprawdę. To było tak, jakby ktoś połamał ten spaghetti, kurwa, makaron i rzucał na auto. No coś niesamowitego. A pierwszy raz <laughs> zobaczyłem, żeby taką fajną reakcję zrobiło, żeby tak napieprzało po samochodzie. No ale... No lałem, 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 aż w końcu wyszłem jako tako na prosto. No i po tylu warstwach jest naprawdę ładny ten lakierek, jak widać po światło. Ale jak mu teraz pierdolne 2000 i pastę polerską z maszyną, a mam tutaj niestety wszystko, tam mam wszyściusieńko wszystko mam do polereczki, to będzie się można przyglądać w zderzaczku.
Ładny ten zderzak, naprawdę wam powiem. No dobra, chuj. Bawimy się ręczem. Siemanderko, siemanderko. Dalej lecimy sobie z projektem. Drzwi kierowcy skończone, otóż, <laughs> ale brudne jak skurwajzen, no bo niestety na budowlance wysiedzieć na czysto w aucie to niewiarygodne, ale będzie czyściutko umyte, spokojnie, ładnie się to zmywa. Wygłuszone dwery, twarde, to też wygłuszone, wszystko kompletnie wygłuszone. Słupeczek A to jest zdemontowane, już w bagażniku wygłuszony. Jakby ktoś chciał ściągać, to pod znaczkiem airbag jest śrubka Torx 30. Jak widać, szyberdach zdemontowany, bo przeciekał i podlewało mi tutaj. Już wiemy, gdzie jest problem. Szyberdach po prostu jest zregulowany na dwóch śrubkach i można ustawiać jego wysokość. I ktoś chyba w zimie pchał mocno, jak było zamarznięte i po prostu zepchło szyberdach na dół i w tym miejscu tam na rogu, jak i tutaj nie przylegała w 100% uszczeleczka od szyberdachu i lubiało czasami zaciekać. Także ja sobie to wszystko zaraz tutaj ogarnę, posprzątam. Wytrę sobie całą tą listwę ładnie, ten brudne wszystko. Wjebiemy jakiś impregnacik tutaj do śrub, żeby było pikne, ładne, amerykańskie. Obejrzymy to wszystko, jak się tutaj ma, jak to wszystko wygląda. A zobaczymy jeszcze na szyberdachu. Szajberdachen jest zdemontowany, widzicie? Czekać, to weźmiemy. I teraz tak. To, co będzie się działo z sufitem, no to na razie niespodzianka, ale sufit też będzie zdejmowany. Będzie jakaś techniczna misja odjebana tutaj. No ale mniejsza o to. W szyberdachu jest akcja tego typu, że jak to... Nie no, dobrze to wszystko wygląda.
Uszczeleczka nie najgorsza. Nawet mógłbym powiedzieć, że ładna, tylko wszystko umyć, wyczyścić. O, tak jak widać tu z przodu. Właśnie, tu zaciekało. Tu zaciekało, to jest tylko brudne, bo to jest niestety jakieś tworzywo, jakiś plastik, więc nie, na pewno nie ten, nie zardzewiał plastik, nie? I co dalej, jaka technika? Technika wygląda tak, że natniemy sobie uszczeleczkę w jednym miejscu i przypchniemy przez całość kabel z silikonem sprayu. Przepchniemy przez całość i pogrubimy to. Bo z tego co widzę, nie za bardzo czaję, że można to wziąć i tak łatwo zdemontować, a nie chcę se nic rozdupić. I tak sobie to oglądam wszystko. Jak to się to ma, nie wiem. Bo to tak wygląda, jakby było na zgrzanych jakichś nitach. Jakieś nity zgrzane, nie wiem, coś tutaj ciężkawo ogarnąć, żeby nie było, że mi się rozjeboszy. <laughs> Że mi się rozjeboszy, nie poskładam, bo jest dość już późno w nocy, a rano trzeba do pracy. Więc żeby nie było, że będę musiał kurwa gazetę wyborczą przykleić. No ale nic. Bierę to. Pierwsze sobie zrobimy porządek z tym, potem sobie zrobimy porządek tam na górze. Przekręcimy, wyregulujemy. No i zaraz będziemy mieli całą wiedzę na temat tego szyberdachu. Ma tylko 4 śrubki od wewnątrz przy zamkniętym szyberdachu się odkręca. Szyberdach sobie spokojnie leży. Ściągacie tylko sobie nie rozdupta, bo jak se rozdupita, to będzie bida. Dobra, także zmasowany wuja, kurwa, walczy dalej. <laughs> Przygotujemy sobie fajnie szyberdaszek i wszystko już calusieńkie autko zrobimy pod projekt oklejania. Także nic, na razie do świąt musimy ogarnąć całe wnętrze, wygłuszenie wszystkiego. Także statyw, siadać, grzać dupy w fotelach i oglądamy.
No i wygląda to tak, robaczki. Słupki wyściągane. Dwójki muszą być, znaczy się B, jakby kto pytał, bo są pasy zamontowane, więc musiały zostać oklejone. Po prostu tak jak zostały oklejone i założone z powrotem. Słupki A zdemontowane, lewy i prawy, lewy już jest gotowy, prawy zaczynamy. Tylnie C, oba, lewy, prawy. Ło, pokrywka od DVD. <laughs> No nic, bawimy się. Jeszcze sufit, ale to sufit to na dniach. Na spokojnie, na wszystko przyjdzie czas. W tym czasie pięknym, zajebistym, amerykańskim. Oklejamy teraz słupeczki, bo jest dużo miejsca na oklejenie. Tak jak widać, ten profil tutaj oblega tam ładnie. No i na słupki pójdzie tam black silver, a na osłonki tutaj pójdzie ten 1,5 centa, znaczy się nie, centymetr to ma, sorry, to ma centymetr. Wjedzie tu i będzie wyjebosznie, a muszę wam powiedzieć, że wyjebiście jest cicho w tym aucie już. Naprawdę ciężko wierzyć, ale jest no taka cisza, że. No i audio zaczęło normalnie grać, jak wszystko zostało wygłuszone. Także nic. Lecimy z tym, zabieramy się. Zrobimy tam, zrobimy tam, zrobimy to. I zobaczymy, na ile nam jeszcze czas pozwoli. A prawdopodobnie polówka jutro będzie polerowana. No, także pozdro i oglądamy.
No i odświeżamy, a więc tak. Słupek już jest tepekiem wywalony, cały. Słupek C. Z tej strony jeszcze nie zdążyłem, ale niestety trzeba się zbierać do chatki, bo do pracy. Słupki w środku. Na takiej zasadzie. I powiem wam, że no, roboty to jest w chuj. Tu mamy takie żeberka właśnie. I tak, roboty mamy łot skurwajzena, wam muszę powiedzieć, ale naprawdę efekt robi taki, że się w głowie nie mieści. No i ile się da wykleić, to się wykleja. Ja staram się 100% wykleić, żeby mieć potem no spokój. W kurwę pracy wam muszę powiedzieć. Oj. No ale niestety zbieram się już, bo do pracy trzeba zapierniczać. Jeszcze jutro. Trochę się trzeba przespać. Także wszystko świetnie, a na razie i tak nie zakładam słupeczków, bo będzie ściągany sufit. Bo tu mamy takie dwa głośniczki fajne i wszystko będzie fajne, ale w tym systemie Logic 7 będzie grało jeszcze zajebistniej, jak się wygłuszy suficik. Także będę się starał go zdemontować, może jutro wieczorem, zobaczymy. No, także tym kurwa miłym, wspaniałym, zajebiaszczym akcentem mówię wam na razie, trzymajcie się, zdrówka wszystkim, bawcie się dobrze, uprawiajcie tam se swoje hobby, jakie macie. Ja się lubię autami bawić, więc się tymi bawię autami właśnie. Zawsze próbuję udoskonalić fabryku. Także jeszcze raz do zobaczycha, czy do usłyszenia i piąteczka. Elo. Hello, hello robaczki, kolejny dzień. U nas takie lato. Po pracy, rężu w szopie. Zaraz sprawdzimy, czy polówkę można polerować. Jeśli można, to bierzemy się za szybką polerkę polóweczki, a potem walczymy dalej z rężem, bo do świąt będę się starał mojego potwora dokończyć. Chodzi o wnętrze.
Także tego, no kurwa, dobra, Grażyna jest dobra. Służy pięknie. Wkręca się jak kurwa gepard po mefedronie. Zobaczmy. O, wreszcie twardy lakier się zrobił. Woo! Kurwa, tydzień czasu prawie. 5 dni. Dobra. Siu.
Það eru ótrúlega margir sem keyra til Reykjavíkur í vinnunni hérna suður.
Bieremy się za to. Papier 2000 i łogień. A więc tak, kukurydza już ściągnięta 600 na szybę. I teraz bierzemy papierek 2000 i napierdalamy 2000, a potem robimy polerkę. Ale i tak polerka była robiona już lampą. To zrobimy i tak jeszcze 2000 na lampy, 2000 na zderzak i 2000 na masiurę. Zrobimy polerkę i będzie się można przeglądać w lakierze. Na dzisiejszy wieczór taka praca. Także gorąca woda, papier 2000, klocuszek i lecimy. Nie ma lipy.
Odświeżamy kotlecika, bo zimny. I teraz tak, co tutaj zaszło? Tak jak mówiłem, polerką zrobię cuda. No i tak się właśnie stało. Polerkę maski, że normalnie <laughs> można się przyglądać. Tak wyszedł zderzaczek. Lustro. Normalnie widać odbijającą się latareczkę idealnie. Patrzcie, jakie lustreczko. No trochę się oczyściłem tym papierem 2000, a wcześniej 600, 800, 1500. No ale żeby nie było, że ktoś gdzieś nie wyjdzie. Czekajcie, jak to. Patrzcie, jak pięknie odbija się latareczka, jak ją ładnie widać boczkiem. Jest normalnie lustro. O, rękę widać. Jest fenomenalnie pięknie lustereczko zrobione. I tu nawet, jakby się nie było, to się pokusiłem. Kurde, ale ja żeniuwa. Tu się też pokusiłem i ogólnie to tak. Lampy tak samo. Patrzcie, lampy jak noweczki. No całe auto wypolerowałem. No bo jakby to wyglądało, żeby zderzak był zajebisty, a reszta ciulowata. No to nie wiem, to powiem. No widzicie, że jak to ładnie wszystko widać odbijające się w zderzaczku. Normalnie lustereczko. Reflektory też idealnie wypolerowane. Nawet ten śmieszny dyfuzorek tutaj, o, patrzcie się. Jaka tu jest szybka zrobiona. To jest normalnie szybunia, panowie. Szybunia. Także jestem z siebie zadowolony. Temat można zamknąć, odhaczyć. No i co? Dla niedowiarków, że z wszystkim da się wyjść. I dlatego jak mi zważyło farbę, to wolałem dopierdolić jej bardzo grubo, żebym potem miał z czego wyjść i wytrzeć. Patrzcie, jaki lakierek. Normalnie lustro. No.
<laughs> No troszeczkę się otarłem jak głupi, nie powiem. Troszeczkę naszło się tego papieru 2000. Ale co, nie wyszłem. I oczywiście moje jest lepsze niż fabryczne. Ale fabryczne też wypolerowałem. Tak jak mówię, lampeczki, no i nic, no. Jest troszeczkę nad ranem. Polówka wygląda jak nowa z fabryku. Mamy z tej strony. Tu mamy tą stronę moją rozbitą, co była rozbita. A, mocno. Wszystko cacy. No. Calutkie, calutkie wypolerowane. No bo dla dziadka to co tam się będę rzucał. Reflektor jak nowe. No nic. Także dla niedowiarków, że się da, a dla oglądaczy, subskrybentów normalnie to pozdrowionka wszystkim. Bawcie się. Kuźwa, uprawiać swoje hobby. Jak w ogródku kwiaty. No bo żyje się raz, hobby trzeba jakieś mieć. Także pozdrawiam jeszcze raz wszystkich cieplutko i do następnego. A tymczasem zobaczymy sobie moje lustereczko wypolerowane. Także piona.